Kontynuujemy temat wesela ważnej urzędniczki Jacka Sutryka, na której to weselu prezydent posadzony został obok swojego dobrego znajomego, dewelopera, który robi interesy we Wrocławiu. Ale dziś nie tylko o tym. Marcin Torz, ujawniamy.com, zapraszam. Spore emocje wzbudził nasz materiał na temat znajomości Jacka Sutryka i Iliasa Filipidisa. Ten pierwszy to prezydent Wrocławia, a ten drugi to deweloper, który wzbogaca się dzięki decyzjom tego pierwszego. Panowie dobrze się znają i spędzają razem wolny czas. Byli zaproszeni na wesele Izabeli Wiktor z domu Pieniążczak, dyrektor biura prezydenta Wrocławia. Zostali posadzeni obok siebie. A chcecie wiedzieć, kto jeszcze siedział przy tym stole? Proszę bardzo. Oto stolik numer 2, przy którym zasiadły prawie same grube ryby i ich partnerki. Prawie, bo siedział tam też brat Jacka Sutryka z żoną. To nie są osoby publiczne. Popatrzmy na zestawienie weselnych gości. Oprócz Filipidisa na wesele urzędniczki zaproszony został Janusz Cymanek, wrocławski biznesmen, dawniej właściciel Śląska Wrocław. Jest też Zbigniew Korzeniowski, były oficer, szara eminencja Urzędu Miejskiego. No i Kartikeya Jori, konsul honorowy Indii i dość znany wrocławski restaurator. Na razie zostawmy temat wesela ważnej urzędniczki Jacka Sutryka. Do tego tematu jednak oczywiście wrócimy. Teraz natomiast zajmijmy się czymś innym, a mianowicie ostatecznym wyrzuceniem z Platformy Obywatelskiej ludzi Jacka Sutryka, Pawła Karpińskiego i Marty Kozłowskiej. To byli radni Platformy Obywatelskiej, którzy zostali radnymi po to, aby między innymi kontrolować spółki miejskie. Tymczasem ta dwójka zarabiała w tychże spółkach po około 500 000 złotych. Karpiński doradzał prezesowi Wrocławskiego Parku Technologicznego, a pani Kozłowska świadczyła swe usługi dla MPWiK i Akwaparku. W tej <laughs> drugiej spółce opracowała na przykład ofertę dla seniorów, żeby <laughs> sobie mogli tańczyć zumbę i za to jej płacono z publicznych pieniędzy. Ale z PO wylecieli dlatego, że w wyborach do Rady Miejskiej wystartowali nie z listy Platformy Obywatelskiej, a z konkurencyjnej Jacka Sutryka i Lewicy, bo ten komitet oferował im lepsze pozycje, a mimo to się i tak nie dostali, tacy zdolni.
Sąd partyjny właśnie orzekł, że dla takich ludzi nie może być miejsca w Platformie Obywatelskiej, ale w tle tej sprawy jest coś jeszcze. Karpiński i Kozłowska to ludzie Jacka Sutryka, a ten przecież jest kojarzony z Rafałem Trzaskowskim. Tymczasem w PO, jak powszechnie wiadomo, narasta konflikt pomiędzy Trzaskowskim a Donaldem Tuskiem. Można więc się domyślać, że usunięcie tej dwójki to właśnie odprysk tego konfliktu. I sygnał, że Donald Tusk wcale nie marzy o tym, aby Jacek Sutryk wstąpił do jego partii. Jest, zdaje się, wręcz przeciwnie. Zwłaszcza że od niedawna członkinią Platformy jest Izabela z Wesela. Na koniec zostawiłem dla Was donos, który ktoś z Was do mnie napisał. Przeczytam. Dyrektorem do spraw organizacji i rozwoju w Dolnośląskim Centrum Medycznym Dolmed, w którym prezesem został w sierpniu Jarosław Duda, została pani X. Tu pada nazwisko tej pani. Wiek 26 lat. Kompetencje: 7 lat bycia asystentką Dudy i działalność w Młodych Demokratach. Wynagrodzenie kilkanaście tysięcy brutto miesięcznie. Żeby zrobić jej miejsce, zwolniono menadżerkę z wieloletnim doświadczeniem w ochronie zdrowia, panią Y. Koniec donosu. Jarosław Duda to polityk, były wiceminister zdrowia, senator, europoseł. Postać powszechnie znana. Zna się na służbie zdrowia, trudno mu zarzucić. Rozmawiałem z nim na temat zatrudnienia jego asystentki i potwierdził, że ta pani z nim od dawna współpracuje i że została przez niego zatrudniona w Dolmedzie. Zapewnił, że ma skończone dwa kierunki studiów i doświadczenie na stanowisku dyrektorskim. Prowadziła biuro posła Sławomira Piechoty. Czy to wystarczy, żeby zarabiać dokładnie 15,5 tysiąca złotych miesięcznie? To już niech każdy sam oceni. A ja na koniec Was proszę o kolejne informacje. Nadsyłajcie mi donosy, brzydko mówiąc, ale też po prostu to, co robicie do tej pory. Informacje o mieście, od naszej władzy, na chociażby adres marcin@ujawniamy.com. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.